14 września 2020 roku na konferencji Królewskiego Towarzystwa Astronomicznego ogłoszono przełomowe wyniki badania na Wenus. Naukowcy donoszą, że znaleźli potencjalny dowód na istnienie życia na tej planecie, a jest nim fosforowodór zaobserwowany w bardzo dużych ilościach w atmosferze tej planety. Ze względu na panujące tam warunki i według wiedzy naukowców nie mógł on powstać w procesach chemicznych. Na Ziemi, tak samo jak na Wenus, też nie ma takich warunków atmosferycznych. Jego występowanie na naszej planecie jest spowodowane przez organizmy żywe, które go produkują. Na Wenus potencjalne siedlisko życia znajduje się wysoko w chmurach, bo około 50 km nad powierzchnią planety, gdzie panuje dosyć sprzyjająca temperatura i ciśnienie przypominające to na powierzchni Ziemi. Niestety sama obecność fosforowodoru jeszcze nie świadczy o istnieniu życia. Naukowcy są jednak pewni, że fosforowodoru nie powinno tam być w ogóle. Konieczne będą szczegółowe badania potwierdzające tą tezę. Nawet jeśli obecność fosforowodoru na Wenus nie oznacza życia, odkrycie to jest niezwykłe, bo może oznaczać istnienie na tej planecie procesów, których jeszcze nie znamy i nie rozumiemy. Na deser kilka ciekawych faktów o Wenus, których mogliście nie znać do tej pory. Chmury na Wenus są bardzo gęste, jednak w teleskopie są widoczne dopiero w ultrafiolecie lub po zastosowaniu specjalistycznych filtrów. Gdy się do nas zbliża, przybiera kształt sierpa, tak jak nasz rodzimy Księżyc. Na powierzchni planety panuje najwyższa w Układzie Słonecznym temperatura i sięga 460 stopni Celsjusza. Pomimo tego, że Wenus jest dalej od Słońca niż Merkury, to właśnie na Wenus jest najcieplej. Wszystko za sprawą bardzo wyrafinowanej atmosfery, która składa się z grubych chmur. W jej skład wchodzi bardzo duża zawartość dwutlenku węgla oraz chmury z dwutlenku siarki. Cała ta kombinacja generuje na Wenus największy efekt cieplarniany. Masa atmosfery jest 93 razy większa od ziemskiej, przez co ciśnienie na powierzchni planety jest około 92 razy większe niż na Ziemi. Odpowiada to ciśnieniu ziemskich oceanów na głębokości prawie 1 kilometra. Jako jedyna planeta obraca się w przeciwnym kierunku niż pozostałe, dlatego Słońce wstaje na zachodzie i zachodzi na wschodzie. Jej obrót jest bardzo powolny i dla obserwatora na powierzchni Wenus między kolejnymi wschodami Słońca mija ponad 116 dni ziemskich. W wyniku stosunkowo długich dni słonecznych rok na Wenus trwa zaledwie 1,92 wenusjańskiej doby. Gdyby tak było na Ziemi, to mielibyśmy co 2 dni Sylwestra. Podobał się Wam materiał? To pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie i czekajcie na kolejny odcinek. Do zobaczenia!